Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MasterSeba i witam was w 7 Days to Die. I to jest moja oczywista ekipa, z którą teraz właśnie nagrywam ten filmik. To jest oczywiście Stefan, to jest Marcin, Krzysztof i Józef. Józef Gruby ma ten przezwisko, ale da się z nimi nagrywać. I przekroczyłem trochę limit czasowy, bo jest to już 8. dzień, a od pierwszego dnia, którego nagrywałem, minęło bardzo dużo. Naprawiłem schody i dużo, dużo więcej rzeczy. I w dzisiejszym odcinku będę chciał uchronić ten mój dom, bo jest prawdaż uchroniony, ale nie tak bardzo, jakbym chciał. Dobra, skoczymy sobie, mamy coś do jedzenia oprócz tego nie, chyba nic. Dobra, mamy tutaj dzbaneczek, nie wiem, pierwszy raz go wypróbowałem i idę sprawdzić, czy da się im coś w ogóle brać. Pobierać wodę. I widzę przed sobą paczkę, które spadają od czasu do czasu, kiedy przechodzą różne takie gromady tych zombiaków, bo czasami jest coś takiego, że przychodzi mega gromada zombiaków i zawsze przed tym spadają takie oto paczki z zupełnie lekami. O, no nie, powiem, że źle. Ja chyba nawet mam tu amunicję. Albo już jej nie mam. I chcę ogarnąć, co to jest. Dawaj to, dobra? I mogę to przeczytać, tak? I co mi to dało? Okej, za dużo nie wiem, nawet nie wiem, może dużo dało, ale przyszłem tu sprawdzić nasze dzbanki. No, super. To do czego one są, to naprawdę nie wiem. Ale idziemy sobie na górę i zaczniemy od ścinania drzew. Najbardziej potrzebny minerał w przeważnie dużych, w większości gier. Tak samo w Minecrafcie, w którym żeby rozpocząć całą grę, trzeba ściąć pierwsze drzewo. Jedz to. To jest chyba borówka, tak. Dobra. On sobie trochę zje i bierzemy naszą sikierkę do ścinania naszego drzewka.
Dobra. Mamy nasze pierwsze ścięte drzewko, które nagrałem. I będziemy już zaczynali robić nasze kolce. I bierzemy się za dalsze ścinanie drzew. Dobra. Ścinaj. Będę miał jeszcze inne pomysły na temat tej gry. Będę chciał sobie zrobić kiedyś indziej, już nie mówię teraz. Najpierw zrobię kolce w tej dziurze, którą wykopałem tam dalej. A druga rzecz, będę chciał kiedyś zrobić tunele. Ale to już naprawdę daleko do tego. Znaczy tunele. Chodzi mi jeden tunel, który będziesz iść od tamtego domu i gdzieś daleko, daleko i dopiero dalej będzie gdzieś wejście i wyjście do tego domu. Bo prawda, będziemy nawalali w ściany, na przykład będziemy coś gotowali, to zombiaki będą słyszeli. I jak to można nazwać, zombiaki to są bezmózgowce i tam, gdzie jest po prostu ten hałas. A hałas będzie w tym budynku, a tak naprawdę wejście będzie tam dalej i to będzie naprawdę przydatne. Dobra, zetniemy kolejne drzewko. Dobra, ścinaj, ścinaj. Dobra, mamy już ile? Gdzie to jest? Dobra. Powinno starczyć na bardzo dużo, bo nie wiem, ile wychodzi z jednego. 4 wychodzą z jednego. Z jednego jakby ułożenia tych drewienek. Dobra, i starczyło nam na ile? Dobiję jeszcze tylko 2 i byśmy mieli kolejne 20 nam starczy. I kiedyś będę chciał połączyć te wszystkie domy ze sobą, ale to jeszcze jak się najpierw chcę uzbroić tą chatę, a potem będzie trzeba wszystkie te chaty uzbroić. Myślę, że tą chatę zostawię. Tylko te 3 chatki, bo ta chatka jest z drewna i ją łatwo rozwalić. Nawet widać po tym, bo te są bardziej już widać wytrzymalsze, a ta, no, każdy widzi, co już się z nią dzieje. Długo tutaj u nas nie pociągnie, czyli w 7 Days To Die, w naszej serii. I dwa drewienka zostały, które nam się bardzo przydadzą do jakichś pewnie innych rzeczy, albo po prostu sobie jeszcze dorobię. I chciałbym... Co to jest? Jakaś dróżka. Gruszka. Dróżka. No i bym chciał je ustawić tutaj w tym dołku. Jak widzimy, zombiak jakiś to już rozwalił, więc weźmiemy sobie... Gdzie to można postawić? Zamiast tych kubeczków, bo one są ani trochę nam niepotrzebne. I naprawimy tą ziemię. Ok. I to będzie chyba wszystko na te kolce.
No i jest super, jak coś będą zombiaki tu wpadały. Ale mi się już ziewać chce, chce mi się spać, ale jest jeszcze wczesna godzina tak naprawdę, o której ja nagrywam. I widzę zombiaka, ale po prostu dziś miałem aż 8 lekcji, jestem już zmęczony. Dobra, zabijemy sobie tego zombiaka. Musiał nas uderzyć. Dobra, to jest wcale nieprzydatne. Widzę tu kolejnego, ale ten rów jest mega duży i będę miał chyba problem z ułożeniem tych naszych kolców. Jak to zrobić? To skąd was tutaj się nabrało? Chociaż w nocy była kolejna jakaś zbiórka tych wszystkich zombiaków i przy okazji z psami, bo prawda, chyba po siedmiu nocach jest coś takiego, że przychodzi naprawdę chyba 50 zombiaków i nie wiem, całą noc może przychodzili, tylko nawalanie ich stóp. Było słychać, jakby, nie wiem, jakiś szum był. O takie coś? Raz, dwa, trzy, tylko idzie tylko du, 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 tak nawalały. To było słychać, że idzie mega dużo zombiaków. No co jest, że ja w jego nie trafię, pewnie dlatego, bo jestem zmęczony i on pół godziny bierze zamach. O kurde, jakie żyły. No współczuję ci, chłopie. No tak, ja chcę tu normalnie zrobić, ale widać, że w tych warunkach pogodowych tutaj nic nie zrobimy. Bo zombiaki nam tu z nieba wpadają. Spadają, znaczy się. Dobra, zabiliśmy tego zombiaka. I robi się głodny. Kurde. Mam dużo żarcia w chacie, ale nie chce mi się tam nawijać. Nawijać. Dobra, niech będzie. Zjemy naszą borówkę i napijemy się naszej czystej wody, która została ugotowana. Kurde. Ostatnia mi została. Gruby, tylko się odwrócisz. To posmakujesz smaku zupy grochowej, bo naprawdę moja mama pysznie gotuje. Ale nie, na serio, gruby, odczep się ode mnie. Nie da się postawić tam? Da się, tylko najpierw trzeba oczywiście wpaść. No i coś ja mam w tej chwili zrobić? Dobra, może dalej nie będę zawalać. Znam tutaj sposób bardzo fajny, dzięki któremu pewnie wyjdę i już się pewnie zbagował.
Dobra, więc zrobię tutaj tak. O kurde. Na hardcora. I wezmę sobie tutaj piaskiem pod spód. Proszę. Bo raz mi się udało zrobić jakby taką windę. Kurde. Ja sobie tu będą mogły normalnie wchodzić, no. Ja na to nie pozwolę. Takie piękne było wykopane. Chociaż jakoś to można zrobić. Dobra, będę tu kopał i od razu tu. A potem tutaj podniosę to wszystko do góry. Dobra, da się jakoś wyjść jak na razie. I da się tam rozwalić? Nie, dobra, już to rozwalimy. I potrzeba oczywiście kilofa, którego na pewno nie mamy. No ale przecież co, ja mam mieć kilofa? Dobra, rozwalaj. A to jest chyba ziemia. Mi się chyba pomyliło, bo ja to już kopałem. No. I teraz weźmiemy nasz dirt. Znaczy ziemię będzie najlepiej, najprościej mówić. Okej. Jest gites majonez, jak to można powiedzieć. Są wszędzie kolce? Nie, nie ma wszędzie kolców, bo jak to mogą być wszędzie kolce, bo Seba zapomni postawić. Dobra, zrobimy sobie tutaj drugą warstwę tych kolców. Tutaj, tutaj i tutaj i jeszcze gdzieś. No i tu. No i jest super. I doskoczyliśmy. To jest moje wejście. Ja prowadzę was trochę po moim domku. Tu jest wszystko zabite deskami i drzwi mi wyważyli. To jest wszystko zabite i się wchodzi tym wejściem. Okna są wszędzie zabite. Aż dotąd jest to wszystko zabite. Wchodzimy na górę. I tu tak samo wszystkie okna są zabite. Coś tutaj myślałem o jakimś schronie, jeśli się dostaną w tym miejscu, ale to chyba nie ma żadnych szans przetrwać. A to jest moja taka mini farma.
Bo trochę podróżowałem. I tu mam swoje jedzonko. Całkiem sporo mam. Muszę pójść jeszcze po wodę, bo mam 9 tych słoików i na pewno potem przygotuję, bo mam tutaj swój piecyk do robienia żelaza i takiego coś różnego i po prostu ognisko, nad czym będę mógł smażyć. Tutaj nic nie ma i to jest cały mój domek, więc to będzie chyba na tyle w tym odcinku, więc nie było żadnych wcięć, bo mi się nie chciało, no nie chciało mi się. Więc to będzie wszystko w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Jeśli ten filmik się tobie spodobał albo wam, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. I to będzie wszystko. Narka.